Teoretycznie nie potrzeba. Na pewno już będę, mam te uprawnienia, mogę nim latać. Dzień dobry, jesteśmy ponownie. W sumie to nie jesteśmy, ja jestem dzisiaj tylko. No chyba że tam Asia przyjdzie wam poma- pomachać. Ale mm, dzisiejszy film jest o dronie. Jak wiecie, używamy drona i e, zmieniły się e, w całej Unii Europejskiej przepisy odnośnie dronów. Czekajcie, żebym nie wyszedł jak ten pan z tymi rękoma, tak. E, więc cały, <laughs> cała Unia Europejska ma ujednolicone przepisy i one się trochę pozmieniały. To znaczy e, zaczęto wymagać e, takiej licencji, nie licencji, prawa jazdy, nie wiem jak to nazwać, e, mm, jakiejś kwalifikacji odnośnie prowadzenia drona. E, dotychczas dronem, e, no tymi ciężkimi dronami trzeba było tam jakieś robić uprawnienia, te małe nie. Teraz dron powyżej dwustu pięćdziesięciu gram e, musi mieć, musi operator mieć uprawnienia, które trzeba sobie zdać, wyrobić, zdać w Urzędzie Lotnictwa Cywilnego. Słuchajcie, na początku roku od razu, no, jak, jak, jak każdy zainteresowany, zajrzałem sobie na stronkę i mm, nie do końca to było tak w sumie jasne, czy ten D J I Mavic Mini potrzebuje, czy nie potrzebuje takiego operatora z jakąś tam licencją. Podczas szkolenia, po rejestracji, podczas szkolenia wyczytałem, że jeżeli waży on mniej niż dwieście pięćdziesiąt gram, ale posiada jakikolwiek kamerę czy, czy mikrofon, coś co rejestruje dźwięk lub obraz, trzeba tego. Słuchajcie, dzisiaj zabierając się do tego materiału, żeby zrobić dla Was ten vlog, wchodzę na stronę i co ciekawsze, piszę na samym początku tej strony, że mimo że ma tą kamerę, nie trzeba robić żadnych uprawnień. Oczywiście mówię o tym, o tym miniaku, więc byłem zaskoczony i mówię wam, że musiałem podejść <laughs> do nagrania drugi raz. Ja jak patrzyłem, na pewno nie było, jeszcze dyskutowałem tu z kilkoma osobami, takiego zapisu nie było. W trakcie szkolenia dodatkowo, tego online, też był zapis, jeżeli jest lżejszy, ale posiada jakąkolwiek formę zapisu, obrazu lub dźwięku, trzeba zrobić również to szkolenie i zdać ten egzamin. A więc tak było przynajmniej na początku i ja to zrobiłem, więc chwalę się wam, że zrobiłem. Słuchajcie, szkolenie mm, Bo tak, może to jest miniak, który teoretycznie wychodzi na to, że nie trzeba tego robić, ale jeżeli macie Mavic Air, no jednak już on jest cięższy i trzeba to zrobić, więc miniaki zostawmy, przejdźmy do Airów <laughs> i tam trzeba zrobić to, te uprawnienia. Jest to naprawdę bardzo proste, bardzo mało czasu zajmuje. W sumie zajęło mi to około godziny i to naprawdę z marszu, bo nie mogłem się zdecydować, czy robić, czy nie robić. Mówię, może poczekam, jak to się wyklaruje. A w sumie stwierdziłem, że dobra, spróbuję to zrobić, więc yy, i zabrałem się za to. On, szkolenie online, no po prostu trzeba poczytać przepisy i to jest fajne właśnie, bo nawet jeżeli, słuchajcie, nawet jeżeli nie chcecie robić tego egzaminu, to szkolenie online warto zrobić, dla, nawet jak latacie tymi miniakami, jest tam dużo przepisów, które mówi nam, co zrobić jednak, żeby nie łamać prawa, nie, nie zagrażać komuś, nie zagrażać jakimś instytucjom, czy, czy czymś takim, tak, no. No niektóre rzeczy same z siebie się rozumują, wiadomo, przy lotnisku nie będziemy latać, bo no, moglibyśmy doprowadzić do jakiejś katastrofy lotniczej, więc to, to, to tak na rozsądek, ale tam jest dużo przepisów, które powie, powiedzą nam i później nie będziemy nigdy zdziwieni, <laughs> że dostaliśmy mandat za coś, bo gdzieś lataliśmy. A więc zrobiłem to szkolenie online, no i mówię, a spróbuję sobie zrobić ten egzamin. Więc zdenerwowanie jak nastolatki przed randką i zabrałem się za to. Chciałem troszeczkę, powiem wam tak, byłem przygotowany na trochę oszukiwanie. To znaczy, Joannę posadziłem obok z komputerem i mówię, słuchaj, jak nie będę wiedział, będziesz szukała i będzie, będę udzielał odpowiedzi. Na jest czterdzieści mm, pytań, na każde pytanie jest mm, dziewięćdziesiąt sekund, półtorej minuty na odpowiedź. W sumie, e, oczywiście tak, nie potrzebowałem e, Asi pomocy ani razu, bo to jest bardzo łatwe, to jest bardzo proste. Jeżeli przeczytacie sobie ten, to szkolenie, zrobicie online, to, to, to wiecie, no, tam nie ma nie wiadomo ile informacji, zdążycie to zapamiętać i będziecie wiedzieli. Więc odpowiedź e, dawałem w ciągu dziesięciu, dwudziestu może sekund, tak? I więc bardzo, szło to bardzo szybko i godzina czasu i miałem już e, zrobiony test, no i, i egzamin, więc poszło to bardzo szybko. I teraz, mimo to, że teoretycznie nie potrzeba, na pewno już będę, mam te uprawnienia, mogę nim latać. Co najważniejsze, nawet jeśli nie robicie tych uprawnień, musicie się tam zarejestrować i umieścić na swoim dronie swój numer. Jest to potrzebne do tego, no, no nie oszukujmy, jeżeli zrobicie komuś krzywdę albo jakieś szkody, to ten numer was zidentyfikuje. Jeżeli tego numeru nie będziecie mieli, to zapłacicie na pewno jakąś karę, jakiś tam mandat. W zależności, słuchajcie, w Polsce może one nie są wysokie, ale w Niemczech są bardzo wysokie, więc warto to zrobić i mieć spokojną głowę i się nie martwić. Za chwilę wam pokażę, zrobię tu E, nagram z komputera, jak to wygląda, żebyście widzieli tą, ta strona, kto jeszcze nie zrobił, bo podejrzewam, że wszyscy, większość już, już się tym zajęła, ale naprawdę warto to zrobić, żeby, żeby nie narobić sobie kłopotów. Dobrze, więc przechodzimy do, na tą stronę, ja już Wam pokazuję. A więc jesteśmy już na tej stronie. Jest to Urząd Lotnictwa Cywilnego. O, ale mi dykcja poszła. I tu jest ta zakładka odnośnie dronów. Tu wchodzimy sobie w nią. Jest kilka informacji i właśnie tutaj jest ta informacja odnośnie dwustu pięćdziesięciu, które ważą mniej niż dwieście pięćdziesiąt gram i posiadają kamerę, podlegają wyłącznie obowiązkowi rejestracji, więc na mini nie musimy mieć tych uprawnień. Ale jeżeli mamy już Aira, no musimy to zrobić. Wchodzimy sobie tu w tą zakładkę. Rejestracja. Chyba że mamy już konto, oczywiście już ja, ja już je mam. No i tu zaczynamy wszystko wpisywać, tak? Tu nawet jeśli nie mieszkamy w Polsce, to zmieniamy to sobie na kraj, który tam e, może w Bangladeszu mieszkamy czy coś, więc zmieniamy i nie ma problemu. E, również adres tak samo można wpisać później e, tam, gdzie się faktycznie mieszka, nie, nie że to musi być polski. E, no i przechodzimy do rejestracji, robimy następnie ten online i, i egzamin, jeśli go potrzebujemy. Tak to pokrótce wygląda. Więc jak widzicie, jest to bardzo proste. Myślę, że warto to zrobić, chociażby nawet po to, żeby wiedzieć naprawdę, jak, jak, jak się zachować, żeby nie dostać mandatu, żeby nikomu nie zaszkodzić. I pamiętajcie, że są jeszcze troszeczkę różnice między różnymi krajami. To znaczy w Polsce nie potrzeba ubezpieczyć drona, a w Niemczech jest to obowiązkowe, nie wolno latać żadnym dronem bez ubezpieczenia. Więc warto się dowiedzieć, jak jedziemy gdzieś do, gdzieś do jakiegoś innego kraju, jaki jest ten przepis, żeby po prostu nie ro-, narobić sobie kłopotów, że z wakacji nie wyszła jakaś katorga finansowa. Więc tak to pokrótce wygląda. Jeśli Wam się podobało, łapki w górę, jakieś pytania, komentarze, oczywiście piszcie, bardzo chętnie je poczytamy. No i subskrybujcie, subskrybując nasz kanał, mobilizujecie nas do dalszych vlogów i mam nadzieję, że Wam się podoba. Więc do zobaczenia!